Się pani nie
Tak. I teraz zobaczcie, serduszko e, tutaj niebieskie jest dla chłopców, a serduszko e, czerwone jest dla dziewczyn.
Dziecko chce. Ale ja też chcę.
E, dobrze, dobrze, to zaczniemy tutaj. E, I mamy taką specjalnie czarodziejską szpileczkę.
Od gości, od gości, od pani, od pani, od pani.
E, I teraz, teraz, teraz.
Uwaga.
I co ja mam robić?
Przekuć.
W dowolnym miejscu.
W dowolnym miejscu, tak.
Niech będzie taki Robert
O!
Robert.
O!
Cieszę się i zadowolę.
Było zaskoczenie małe.
A
O, cichutko! Cichutko! Patrycja.
U. Jest tu jakaś Patrycja.
akurat tutaj żeby były parytety.
I teraz... Ale to też chłopiec, tylko wystroił się na dziewczynę.
I teraz weź proszę, i to jest to,
Super się przebrałeś.
Widzisz, Wiktoria, tak się udało.
super. Czyli bardzo ładnie. I tak, nożyki, panie
Już,
O, dzień dobry.
dyrektorze.
Tak, są.
już, już jadę nożyki.
Już mam tutaj przygotowane.
Powiem wam, na czym ta zabawa polega. Dzień dobry. Otóż tak, obierzemy sobie maksymalnie jak się da, żeby jak najdłuższa skórka była.
Wiktorku, ale cichutko.
Już mamy. Panie dyrektorze, proszę pomóc. Ja tu dziewczynie. Chodź, kochanie, ze mną. I tak, poprosisz rodzica, wieczór andrzejkowy, o obranie jabłuszka.
Zaczynasz od
Tak maksymalnie jak się da, najdłużej, żeby była długa skóreczka.
Trzeba chyba obrać, panie dyrektorze. Chyba trzeba obrać, nie?
Być jak najdłuższa, tak?
Tak? Nie do przesady. I tak, oddajemy to pani. I kochani, na czym
I co z tą skórką dalej się robi?
skórkę kotuniu trzymasz prawą rączką, zarzucasz za siebie.
Tylko tutaj przechodzimy i przesuńcie się, dziewczynki.
Zarzucasz kotku, żeby, żeby na ciebie nie upadła. Staraj się za siebie zarzucić.
I tutaj tą stronę, Natalka.
Wyrzucisz przez swoje ramię,
Przez ramię
Natalka, tutaj.
przez ramię rzucasz do tyłu.
rzucamy do tyłu. I nie patrzysz, nie oglądasz się.
Na razie rzucasz.
Daleko.
Rzucaj, Natalcia!
Śmiało.
O!
Tak. I teraz idziemy i spróbuj wyczytać w tym splocie, czy w tym zawijasie, czy odczytasz jakąś literę.
Dookoła możesz
Nie.
Czy kształt, prawda?
chodzić i
Czy na przykład jakiś kształt, czy literę?
Tu chodzi przede wszystkim o literkę, która to będzie symbolem y, odczytania. Y, to będzie pierwsza litera imienia twojego przyjaciela bądź przyjaciółki. Jaką ty byś literkę tu odczytała? Z każdej strony możesz sobie podejść.
Bo ja mam gotowe.
Można pomóc? Bo ja widzę literkę M. Zaczynamy zawijatem i tu mamy takie M.
A ja bym powiedziała, że P.
A może też widzisz, o, czyli teraz tak, w najbliższej przyszłości poznasz przyjaciółkę lub przyjaciela, ale z pewnością przyjaciółkę.
Może P.
O imieniu zaczynają, natomiast pani, która tu rozszyfrowała ten, to będzie przyjaciel yy,
My P stwierdziłyśmy z paniami. Na P.
Pod tytułem mąż.
mąż.
Ale ja bym tutaj gościa poprosił, bo kolega rzucił i jest mi bardzo ciężko to rozszyfrować.
Oj, to też musimy komisyjnie.
U, no dobrze, U.
Literka U. Bardzo dobrze, Wiktor.
I widzicie, dzieci, ile można, każdy ma swoją osobę, z wyjątkiem naszego Śnieżka, prawda? Która to kojarzy się z magią, wróżeniem i tajemniczymi obrzędami. Najbardziej znanym andrzejkowym zwyczajem jest wróżenie. Dawno temu, w wieczór andrzejkowy, wróżyły sobie jedynie niezamężne dziewczęta. Obecnie dwudziestego dziewiątego listopada, czyli w wieczór andrzejkowy, wróżą sobie również chłopcy, z czego się na pewno
Ja też nie wiem.
bardzo się cieszę, że
Pani Zosiu, niech pani zobaczy u mnie.
A może bogactwo, trzeba zapracować na bogactwo.
Ale ja się cieszę, że
O, oczywiście, że tańczą jak najbardziej. Trzeba zainwestować.
już zaczęli.
To tym bardziej, to tym bardziej, tylko jeden mały krok.
Ustawiamy się do pociągu, a później znowu przyjdziemy. Ustawiamy się do pociągu. Ustawiamy się do pociągu.
Ania, kiedy gościowi damy głos? A czy my wróżką możemy też? Nasz gość może pociągnąć?
Czyli
Czy możemy?
ale
No to
to znaczy, że w pewnej przyszłości bardzo grzecznie.
Jestem bardzo ciekawa, co mnie czeka, tak?
Cztery. Dobre oceny. Dobra rada.
zaczynamy.
Wróżka przeczyta, tak?
Bóg wie, co się
Siemiana. Zabawa ci czeka. Dzisiaj przemienisz się i będziesz
Dobrze przydarzy się.
Albo
Bardzo się cieszę.
jakieś pieniądze. I teraz e, poprosimy Wiktora, tak?
Chodźmy zobaczyć pani Zosiu, co tu jest. Wróżko, co tu, co tu się dzieje?
Różę trzeba wybrać sobie zwierzątko z zamkniętymi oczami i wtedy
Zamkniętymi.
Ja też mogę w międzyczasie.
Tak, jeszcze moment. Eee, może
Ojej!
Bardzo miła, wszyscy
Wróżkę.
Nie? Coś. Chwilę, podajcie mi tylko, to będę czytać.
Dziękujemy bardzo.
Cztery. Dobre oceny.
A te
Same dobre oceny.
Już tu karty to są takie profesjonalne wróżby.
można wróżyć od przyjaciela.
No będzie miała dużo przyjaciół. Mnóstwo. Czekać tu. Ktoś bliski podaruje ci prezent. Dziesiąt, dziesięć oznacza.
Wróżko
To już należy interpretacja do losującego chyba.
Poczekajcie chwileczkę.
Przyjaciel będziesz miała dużo przyjaciół, bardzo. No, tylko musisz być dla nich bardzo miła. To będziesz miała dużo przyjaciół. Można jeszcze po jednej. I teraz tak. Dzieci rzucają małą kostką i dużą kostką i sumują punkty.
Nawet jak nie
I suma punktów będziemy tutaj e, mówić, co oznacza, tak?
Księżyc
Kto pierwszy?
Wróżka pierwszego poprosimy, co?
No, tu panią poprosimy, tak.
Zobaczymy.
Panią pierwszą. A ty masz obietnicę, czyli jak komuś coś obieczasz, to zawsze spełnisz obietnicę.
Dwoma kostkami naraz, dużą i małą.
Nie możesz nie dotrzymać słowa. Koło fortuny, oj, to.
No ile?
Cztery. Kolejne osoby zostają przy tym stoliczku. Tak. Dobrze, panią. O, właśnie. Możemy poprosić? Dobrze. Jaki gaz czarodziejski. Gdzie ten kapelusz mamy? Bo to był taki kapelusz. O, jest. O, jest kapelusz czarodziejski.
Ale to
I tutaj jeszcze dzieci rzucają
Ja mogę chłopie.
Zabawę. Zapraszam Was do kolejnej wróżby. Żeby, e, żeby ta wróżba do nas przyszła, to właśnie muszę Wam powiedzieć, że to my do niej musimy dotrzeć. Dlatego zapraszam do pociągu.
Wróżko, my chcemy wróżby.